We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Lubicie Pogoń? Znacie Pogoń Szczecin? Bęben! Proszę bardzo, dla ciebie Bęben!
Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get
Wszystkim dzieciom życzymy na święta wspaniałych prezentów, aby całe wasze dzieciństwo to była wielka frajda. Relacje z wydarzenia znajdziecie w kanale Baw się z EPEE. Wesołych świąt!